Co? Co będziemy robić w niebie?
W niebie? Będziemy się bawić.
Gra z pyłkę. Poznawać różne znajomości. Ludzi poznawać. No. Bawić się, spędzać czas z Bogiem. Śpiewać.
Ale tak pani Olga.
Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Strach ma wielkie oczy, ale nas nie zaskoczy. Robi groźne miny, ale my się nie boimy. Bawić się z Panem Jezusem. Na pewno bawić się. Jeść winogrona. Będzie nas Pan Jezus oprowadzał po niebie.
W niebie to możemy rozmawiać z Panem Bogiem. No, mamy jakby drugie życie, możemy robić wszystko.
Będziemy pomagać Panu Jezusowi. Możemy zaprzyjaźnić się z Jezusem i innymi aniołami.
W niebie? Tańczyć?
Groźne miny, ale my się nie boimy. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. W niebie? Nie wiem. No dość trudne pytanie.
I biegać, bawić się w chowanego, jeździć na rowerze, jeździć hulajnogą.
Będziemy oglądać telewizję.
Dużo czekolady, bawić się, śpiewać, tańczyć.
Ja poza niebem czekam także na to, kiedy Pan Jezus przyjdzie powtórnie, dlatego że wtedy nasze ciała, kiedy zmartwychwstaniemy, będą uwielbione, czyli będą doskonałe, czyli będę wyglądał jak Brad Pitt.
Na półkoloniach można się bawić, można malować sobie buźki, można odpowiadać do aparatu.
Można było robić bańki. O, bańki były, rzucanie balonu, jeżdżenie na hulajnodze. Bawić się! Jeść!
Grać w piłkę.
Bawić się! Jeździć wszędzie.
I o, jeść lody, właśnie, bawić się w chowanego, dużo krzyczeć, wkurzać animatorów.
Na półkoloniach można się bawić, można zarażać pozytywną energią innych, można być cicho i stać w kącie i nie przeszkadzać animatorom.
Można się cieszyć, można śpiewać, można tańczyć, można poznać różne fajne osoby. Modlić się też można.
Można w spokoju jeść bułkę, można usiąść na siedzeniu w autobusie i nie zaczepiać innych.
Śpiewać! Ścigać się wodą. No nie wiem, kurczę, ciężko stwierdzić, żeby nie było tak gorąco.
Można spać, jeśli ktoś nie może spać w nocy.
I można jeszcze grać.
Tak, można grać w ninja, można grać w chowanego, można grać w kolory, można grać w inne gry, których do nas już nie wymienię. I dużo innych ciekawych rzeczy, ale po to trzeba przyjść na półkolonie. Zapraszam.
I bez kropki to prawie i. Drzwi bez klamki to prawie drzwi. Sad bez drzewa to nie sad. Świat bez ciebie niewiele wart. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam.
Wąż gumowy to prawie wąż. Mąż bez żony to nie mąż. Myć bez wody to prawie myć. Żyć bez ciebie to prawie żyć. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. I bez kropki to prawie i. Drzwi bez klamki to prawie drzwi. Sad bez drzewa to nie sad. Świat bez ciebie niewiele wart. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam. Nie udźwignę tego sam, do pomocy ciebie mam.